Mhm.
Dygresja, a w zasadzie to nawet to jest takie małe pytanie do pani Asi.
Do mnie.
Dlaczego to tak jest, że przed świętami, jak my faceci wchodzimy do kuchni, to ciągle słyszymy: zostaw to, to na święta, to na święta.
Mhm.
A potem w czasie świąt, jak siedzimy przy... No zjedz, no zjedz, bo to się zepsuje i zmarnuje. Czemu tego nie jest? Pani Asiu, niech mi pani to wytłumaczy. Pozdrawiam, Jerzy.
No, no, dziękuję za zaufanie, ale ja nie wiem, czy ja jestem odpowiednią osobą, żeby odpowiadać na takie pytanie.
Asiu, ja to wyjaśnię. Takie są odwieczne prawa natury i już.
No też chciałam powiedzieć, że chyba tradycja, ale ja też wyżeram wszystko, co na święta, a później ten. Ale może państwo znają odpowiedź na to pytanie, dlaczego tak jest? dwadzieścia dwa czterysta czterdzieści cztery czterdzieści zero cztery.
Reklama.
Włodzimierz Ziętarski, Automagazyn. Od tylu lat polecam Państwu hybrydy. Okazuje się, że skutecznie, bo według danych za zeszły rok stanowią one już ponad czterdzieści siedem procent naszego rynku. A która marka jest liderem sprzedaży? Oczywiście Toyota. Dlaczego? Bo to pewny wybór. Niezawodne, nowoczesne i oszczędne auta. Warto zainteresować się nimi już teraz, bo w salonach Toyoty trwają właśnie wyprzedaże. Korzyści sięgają nawet dwudziestu sześciu tysięcy złotych.
Czujesz? Czy to zapach wiosny w powietrzu? Nie! To zapach wielkich oszczędności w Netto. Teraz pomidor malinowy luz, tylko dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za jeden kilogram, a Coca-Cola, Coca-Cola Zero Cukru, Fanta i Sprite jedynie siedem dziewięćdziesiąt dziewięć za dwa litry. Najniższa cena z trzydziestu dni dziesięć sześćdziesiąt dziewięć. Netto. Wielka moc oszczędności.
Panie Pascalu, a ma pan jakiś sprawdzony przepis na święta?
Pani Barbaro, idę do Media Expert i kupuję taniej na przecenach na święta. Proste jak bagietka z masłem.
Przeceny na święta w Media Expert. Na przykład ekspres automatyczny Philips Latte Go. Najniższa cena z ostatnich trzydziestu dni przed obniżką dwa tysiące siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Teraz za jedyne dwa tysiące pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Z kodem rabatowym taniej.
Skoda świętuje sto trzydzieści lat. Z tej okazji mamy dla Ciebie urodzinową super ofertę na modele z rocznika dwa tysiące dwudziestego piątego. Na przykład nowa Skoda Octavia z korzyścią aż do osiemnastu tysięcy złotych. Sprawdź te i inne oferty w salonach Skody.
Ostatnio ciągle czuję się pełna. Kiedy znów poczuję się jak dawniej?
Spytaj swoją wątrobę. To może być znak, że nie domaga. Weź lek Essentiale Max. To najsilniejsza dawka w jednej kapsułce, która komórka po komórce przyspiesza regenerację wątroby.
Essentiale Max. Kapsułki twarde sześćset miligramów fosfolipidów z nasion sojowych. Wskazania. Roślinny lek stosowany w chorobach wątroby. Zmniejsza dolegliwości jak brak apetytu, uczucie ucisku w prawym nadbrzuszu spowodowane uszkodzeniem wątroby w wyniku nieprawidłowej diety, działania substancji toksycznych lub zapalenia wątroby. Opella Healthcare Poland Grupa Sanofi. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Essentiale Max. Regeneruj swoje życie komórka po komórce.
Wielkanoc to w polskiej tradycji najbardziej mięsne święta.
Posłuchajcie, jak smakuje polska wieprzowina. Pyszne szyneczki, schaby, pasztety, kiełbasa biała parzona wielkopolska. Mmm. Tak tradycyjnie śniadanie wielkanocne smakuje tylko z wieprzowiną. Działania informacyjno-promocyjne. Finansowanie: Fundusz Promocji Mięsa Wieprzowego.
Wiesz, kiedy zdrowie i uroda idą w parze? Kiedy stawiasz na dobrą dietę. Słuchaj cyklu Zdrowie i uroda. Nauczymy Cię komponować zbilansowaną dietę. Dowiesz się, jak ważne są tłuszcze w naszym jadłospisie oraz czym kierować się przy ich wyborze. Zdrowie i uroda od poniedziałku do piątku po trzynastej trzydzieści.
Sponsorem programu jest organizator akcji Wybieram olej rzepakowy, finansowanej z Funduszu Promocji Roślin Oleistych.
Prezenty na zajączka czekają w salonach Empik. Teraz gra Scrabble za jedyne dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Cena z trzydziestu dni przed obniżką sto czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. A dla posiadaczy Empik Premium dwadzieścia pięć procent rabatu na gry planszowe i karciane przy ich zakupach za minimum sześćdziesiąt dziewięć złotych. Empik.
Została ostatnia reklama.
Super, super, super piątek i sobota w Kauflandzie. W ten piątek i sobotę ser podlaski Mlekpol z lady dwa dziewiętnaście za sto gramów, a twaróg sernikowy Piątnica, kilogramowe opakowanie tylko dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Tak, twaróg sernikowy Piątnica, kilogramowe opakowanie tylko dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Reklama.